Witam wszystkich, z tej strony Merol. Mamy dziś dziewiętnastego października i zapraszam na przegląd analizy technicznej. W dzisiejszym odcinku pomówimy sobie o sytuacji na Bitcoinie, jak wygląda dalszy ruch po tej wielkiej, ogromnej szpili i co na to Ethereum w stosunku do Bitcoina i co dalej z altami. Także zajrzymy na pewno na dominację. Serdecznie zapraszam. I przechodzimy sobie do analizy, Bobo są w szoku, że taki silny wzrost wystąpił na wykresie. No, myślę, że nie tylko oni są w szoku. Przechodzimy sobie do wykresów. Yy, teraz tak. Tu jest mój wykres handlowy. Tutaj jakieś tam pozycje sobie układam i tak dalej. Yy, pozycję, którą tutaj zakładałem z tego miejsca. Oczywiście mi wybili tym strzałem, to nie ma w ogóle żadnej dyskusji. I ostatnio chyba nam, wam pokazywałem poziom, który ustaliłem jako negację nowego dołka. No i <laughs> zostało to zaliczone. Czyli w teorii, no, nie będziemy mieli nowego dołka. Ja oczywiście zostawiam jeszcze jakiś procent na to, bo to, że jakiś tam poziom został zaliczony, to nie możemy w stu procentach negować jakiegoś scenariusza od razu. Poza tym to był tylko knot. Korpus się tutaj nie zamknął powyżej tego miejsca. Natomiast jest to jakaś przesłanka, która informuje, że no, potencjalny poziom tej negacji został zaliczony. To nie znaczy, że korekta nie wystąpi, ale nowy dołek może być zagrożony. W tym momencie bardzo zmniejszyłem procent na realizację scenariusza nowego dołka. Przejdźmy sobie do kolejnego wykresu i przechodzimy sobie do Wyckoffa. Jeżeli chodzi o strukturę Wyckoffa, to na razie tu się nic nie zmienia. Cały czas traktujemy to jako test struktury. Jedynie co, to ta mała lokalna struktura tutaj się nie udała i trzeba by było jeszcze raz tutaj na to spojrzeć pod kątem małej struktury. Ale tak poza tym, no to tutaj właściwie jest bez zmian. Ten ruch tutaj był dopuszczalny z, ze struktury dużej, tak? Jeżeli chodzi o tą czerwoną strukturę, no to nie. To już nie było dopuszczalne, ale czarną strukturę dużą to jeszcze było tutaj dopuszczalne, więc jeżeli chodzi o Wyckoffa, scenariusz się nie zmienia. Lecimy dalej. I teraz dochodzimy sobie do wykresu falowego. Jak wygląda tutaj sytuacja? Teraz tak. Cały ten ruch, który tutaj mieliśmy, uznawaliśmy za piątkę, fala A, fala B i miała być fala C do poziomu pięćdziesiąt, zakończyć korektę i ruszyć dalej w dół.
Hmm, czy ta fala A B C została zanegowana? Nie do końca, ponieważ fala C zakończyła się po prostu trochę dalej. Jaka, jakie mamy teraz tutaj problemy, jeżeli chodzi o falowość? Po pierwsze, nasza fala pierwsza, fala druga, czyli niebieski scenariusz, on cały czas jest aktywny. To było dopuszczalne, żeby to tutaj mm, podjechało do góry. U Elliotta jak najbardziej są, jest taka opcja, żeby fala druga była głęboka. Dlatego ja jeszcze mam, jako główny stawiam ten scenariusz spadkowy, ponieważ nawet jeżeli tego nowego dołka ma nie być, to i tak jest potrzebna korekta dla struktury. I ta struktura tutaj nam się rysuje bardzo ładna na Bitcoinie, ponieważ mamy falę A i w tym momencie mamy bardzo ładnie narysowaną strukturalnie falę B i moglibyśmy dostać falę C na poziomie zakończenia korekty, czyli dwadzieścia jeden siedemset trzydzieści pięć, dwadzieścia, powiedzmy dwadzieścia jeden tysięcy, tak plus minus. Czyli tu są poziomy zakończenia korekty. Dla tej korekty już właściwie, znaczy dla, dla nowego ruchu potencjalnego mamy fajny pięciofalowy ruch, no i ta struktura byłaby bardzo obiecująca na dalsze wzrosty. Do tego tutaj są inne jeszcze rzeczy, inne metody analizy technicznej, które mówią, że to miejsce jest hot, tak? Natomiast ta szpila, która tutaj wystąpiła, no to jest bardzo ciekawy temat. Wiemy już wszyscy, że to było po fake newsie, natomiast nie był to short squeeze. Tutaj zakupy poszły faktycznie realne i teraz tutaj z tego względu jest jeden wielki znak zapytania. Co dalej? Czy to podjedzie do góry, czy spadnie? Ja aktualnie na mniejszym interwale przyglądam się sytuacji, co się tutaj narysuje. Natomiast biorę jeszcze pod uwagę scenariusz, w którym lekko naruszymy ten wierzchołek i dopiero zaczniemy spadać. Tutaj na tym małym interwale, jak sobie zajrzymy, to znowu nie ma dynamiki. Jesteśmy w jakiejś konsolidacji, najprawdopodobniej to boty częściowo trzymają. Oscylator się obsuwa. Nie ma tutaj żadnej też dynamiki spadkowej, dlatego ciężko stwierdzić, co będzie dalej. Ja sobie wyznaczyłem na mniejszym interwale z, y, ograniczenie na górze i ograniczenie na dole dla całej tej formacji. I teraz jeżeli wykres spadnie mi tutaj dołem, czyli wybije mi ten dołek, to bardziej dalej szukam na short mm, i kontynuację spadków. Natomiast jeżeli ruch podjedzie do góry i wybije ostatni wierzchołek, będę szukał tutaj podaży, ale już będę szukał tutaj tego z sygnałem jakimś, bo nie wiem, czy może tutaj nie podjadą wyżej. Więc nad wierzchołkiem jest dla mnie istotna strefa, ale no muszą tutaj zostać spełnione odpowiednie warunki. Cały ten ruch był silny i dynamiczny. W kilka minut tutaj wyciął naprawdę wielu shortujących. Myślę, że wiele osób też było w szoku. No mi pozycje wszystkie wycięło.
które gdzieś tam miałem na short, ale to nie znaczy, że my już jedziemy do góry. Może to też był tylko taki strzał, żeby wszystkich już nastawić na wzrosty, a dalej tak ta korekta się wykona. Więc długoterminowe scenariusze nie są zagrożone jakoś mocno w tym momencie. Jedynie ten nowy dołek został lekko zanegowany. Jeżeli chodzi o tutaj strukturę, no to dla mnie wszystko jest ok i cały czas ten spadek może zostać tutaj jeszcze rozegrany. To można sobie usunąć już tą strefę, ona już jest nam niepotrzebna. I na razie tak wygląda sytuacja falowa. Przejdziemy sobie teraz dalej do następnych wykresów. Co tam mamy? Market cap. Dobrze, czyli jesteśmy teraz na dominacji. To jest kolejne miejsce, które należy sobie omówić. I w tym momencie jesteśmy na dominacji tej głównej, czyli zwykły market cap Bitcoina. Jak widzimy, ostatni wierzchołek już został naruszony i wykres tutaj dalej próbuje pchać do góry, R S I już jest napięte. Teraz przechodzimy do dominacji handlowej, którą można handlować na Binance. I tutaj, jak już wspominałem wcześniej, jest impuls, powtórzenie ostatniej korekty czerwonej i w tym momencie ja widzę tutaj ostatni ruch, czyli ostatnią piątkę po powtórzeniu czerwonej, fala pierwsza, druga, trzecia, potencjalna czwórka i piątka. W trójce tutaj już też impuls się narysował i teraz to, co ja oczekuję właściwie, to no jesteśmy już po tym szczycie i uważam, że to już są ostatnie ruchy, ale jeszcze przydałoby się powtórzyć tutaj tą taką turkusową korektę, czyli cały ten zakres powtórzyć. Ja już tutaj mam wyznaczoną strefę pod to, jak wybiło wierzchołek, to wyznaczam ją jeszcze raz. I po powtórzeniu tej korekty ostatniej spodziewałbym się ostatniego jeszcze ruchu, jeszcze raz po wybicie wierzchołka, czyli a muszę sobie przypornik odpalić. Czyli mogłoby to być tak, że może tu wierzchołek, potem powrót po korektę, która będzie tam troszkę wyżej, znowu wybicie wierzchołka i spadki. Tu już by było klinowo, byłaby to oznaka zmiany trendu, więc no tutaj trzeba jeszcze troszkę poczekać, ale R S I już jest napięte, więc to już jest kwestia czasu, kiedy my zaczniemy tutaj spadać i się odwracać. Z czym będzie się wiązało nasze odwrócenie? No będzie się wiązało raczej ze spadkami na Bitcoinie, ewentualnie jakąś dłuższą konsolidacją, natomiast przy spadku dominacji alty powinny pracować. Doskonale wiemy, że alty są już wyczerpane i wypompowane. Wszystko, co ostatnio przeglądam, jest naprawdę mocno, mm, mocno na minus. I dodatkowo Bitcoin cały czas rośnie, a altcoiny nie chcą. Na przykład porównując sobie Bitcoina do Ethereum, to możemy wyraźnie zobaczyć, że Bitcoin rósł mocno w pewnych momentach, a Ethereum nie chciało. Także dobra, może skończmy sobie dominację i przejdźmy właśnie do Ethereum.
I przechodzimy sobie do Ethereum. I na Ethereum właśnie nałożyłem wykres Bitcoina, żeby zobaczyć, jak to wygląda. <clears throat> I teraz zobaczcie, że faktycznie mniej więcej ruszają się tak samo. To już jest standardowe i wiadome od zawsze. Natomiast popatrzcie na ten ostatni ruch. Bitcoin zrobił tutaj mega strzał, wybił swój ostatni tutaj wierzchołek. Może to bardziej pokażę w tym miejscu. Wybił tutaj swoje ostatnie dwa wierzchołki. Czyli ten ruch był potężny i silny. Ethereum, zobaczcie, nie zrobiło tego. Nawet nie wybiło tego ostatniego tutaj lokalnego, czyli to jest odpowiednik tego miejsca. Nie wybiło tego nawet wierzchołka, a nie mówiąc już o tym wysokim. Czyli to alty dostają w dupę, a Bitcoin pompuje, tak? Czyli tutaj widzimy to wyraźnie na porównaniu, że to była mocna pompa, Bitcoin się trzyma, a alty po tej pompie spadają. Niektóre to już tutaj w ogóle zrobiły mega ruchy w dół. Dobra, usuwamy sobie Bitcoina. Także widać wyraźnie, że to była pompa tylko bitcoinowa. Tokeny na Ethereum raczej nie, mimo tego, że zrobiły ruch, od razu zostały zgaszone. Jest wiele altcoinów, które też pozaliczały przy okazji swoje strefy spadkowe i cisną. Teraz jeżeli chodzi o Ethereum, to no, ten spadek, no właściwie tutaj technicznie wszystko jest ok, nic się nie stało. Ten ruch na Bitcoinie nie został jakoś tutaj mocno zarejestrowany. Nie zrobił nam nowego wierzchołka, jakiegoś tam niewiadomego jak wysokiego ruchu. Więc ten scenariusz cały czas jest w grze. Nic się nie zmienia na Ethereum. Nie mamy żadnej negacji niczego i ciśniemy w dół. Ja już tutaj mam strefę spot wyznaczoną od tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt i zaczynam skupować Ethereum. Już dla mnie tutaj zaczyna się bardzo wartościowa strefa po prostu, także ja się tutaj czaję na zakupy. Cały czas nasza struktura nam pasuje, tu jest nasz test i jedziemy dalej. Za chwilę jak przekroczymy i przebijemy tutaj dołeczek na tysiąc pięćset trzydzieści jeden, to bardzo możliwe, że rozpocznie się tutaj nowy impuls spadkowy, jakaś mocniejsza lawina. Także trzeba to brać pod uwagę. Więc altcoiny cały czas spadają. Wszystko mocno oddaje swój kapitał do Bitcoina, to Bitcoin pompuje, ale no dominacja już jest wyczerpana, więc za chwilę nastąpi to odwrócenie. Ja się bardzo szykuję na, to, na ten moment. Już skupuję nawet altcoiny, tak w większej ilości i liczę na odwrócenie rynku. A co będzie z Bitcoinem? No to zobaczymy w przeciągu najbliższego czasu. Także ta szpila nam trochę, z, mm, trochę dała znak zapytania, ale najprawdopodobniej wystarczy poczekać na kolejne świece i sytuacja stanie się jasna. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki serdeczne. Życzę dobrego handlu i słyszymy się w przyszłym tygodniu. Oby nasze scenariusze się narysowały. Także do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Cześć!